Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Gaweł Mikołajczyk, jestem inżynierem systemowym w Cisco i będę miał na tegorocznym Cisco Expo um, wielki zaszczyt poprowadzić sesję S trzydzieści cztery, która mówi o produktach bezpieczeństwa. I teraz ja się będę skupiał zasadniczo na produktach, czyli nie będę mówił bardzo o architekturach, aczkolwiek również od architektur nie będę abstrahował, czyli z architektur, które są w portfolio tak naprawdę i w dokumentach, najlepszych praktykach wyróżnione, będę starał się wyłuskiwać produkty i ciekawe funkcjonalności i o nich Państwu opowiedzieć. Więc będziemy mówili zarówno o bezpieczeństwie na brzegu sieci, o bezpieczeństwie w kampusie, o bezpieczeństwie w centrum przetwarzania danych i również o bezpieczeństwie dla wyniesionych placówek. I zasadniczo tak naprawdę w dzisiejszym bezpieczeństwie sieciowym istnieje kilka ciekawych obszarów, tak zwanych hot topics. I spośród tych obszarów szczególnie należy wyróżnić zgodność z normami bezpieczeństwa. I tutaj wspomnę o na przykład standardzie P C I D S S, czyli Payment Card Industry Data Security Standard, między innymi. Bardzo ważnym tematem obecnie, coraz częściej poruszanym i dostarczającym wielu emocji jest tak zwane D L P, czyli Data Loss Prevention, czyli jak spowodować, żeby z naszego przedsiębiorstwa, z naszej firmy, z naszej organizacji nie wyciekły poufne dane. Wiadomo, że pracownicy są bardzo kreatywni w tej dziedzinie i mogą to zrobić na różne sposoby. Mogą sobie wysłać taką poufną wiadomość mailem, mogą również ją sobie nagrać na pendrive albo wypalić na płycie C D, albo przesłać w sieci w inny sposób. I teraz jak spowodować, żeby to się nie zadziało? O tym też będę mówił <clears throat> w kontekście naszego portfolio bezpieczeństwa. Bardzo serdecznie zapraszam na moją sesję. Mam nadzieję, że spotkamy się na sesji S trzydzieści cztery. Dziękuję.